To teraz ty to powiedz, a ja przeczytam komentarz kolejny. <laughs> Jeszcze raz. <laughs> Ja nie wiedziałam, jak mam to zrobić. Cześć, jestem Ewelina.
A ja Agata.
Dzisiaj będziemy obalały mity o mikrokawalerkach.
Słuchajcie tego.
Mikrokawalerka to nie jest przestrzeń do godnego życia?
Godnego? Chyba godnego.
Nawet młodzi potrzebują oddechu, miejsca do życia. Gdzie schować gitarę, walizkę, narty, piankę do pływania, zimowe rzeczy, książki. Mikrokawalerka jest dobra na jedną noc. Tyle na temat.
Wiesz co? Sprawdźmy, czy tutaj zmieszczą się te rzeczy.
Przekonajmy się. Dobra, mit pierwszy obalony. Jedziemy dalej.
To niezły schowek na miotły.
Schowek na miotły?
Ale przynajmniej designerski. Dobra, tego nie skomentujemy.
Lecimy dalej. Bez przesady. Schowki na łopaty i grabie?
Były miotły, teraz grabie i łopaty, ale spokojnie, tutaj nie ma nigdzie w pobliżu ogródka, także takie narzędzia naprawdę nie są potrzebne.
Wolałbym barakowóz za miastem.
No ok, każdy lubi co lubi.
Lubi to, co lubi.
Ja bym się tam udusił. Dobra, już doszłyśmy do siebie.
Proszę, nie rób tego.
Nie rób tego. Koszmar.
Nie no, jest całkiem miło.
Bu. Bu.
A co do kawalerek, w których głowę masz w lodówce, jak sobie leżysz na sofie, to nie będę się wypowiadać. Jak widzicie, nie jest tak tragicznie, jak piszą w komentarzach.
To był nasz pierwszy filmik, więc mamy nadzieję, że się Wam podobało.
Docencie nas, dajcie łapki w górę i zasubskrybujcie nasz kanał.
Pamiętajcie także o naszych kanałach na TikToku czy Instagramie. Polecamy!